Witajcie, wodni eksperymentatorzy! Czy wy także lubicie wszelakie przecieki? Dzisiaj czas na hydrozagadki wprost z krainy hydromechaniki, czyli działu fizyki zajmującego się równowagą i ruchem płynów. Zaczynamy! Do naszego eksperymentu na rozgrzewkę przyda się zakręcona plastikowa butelka, taśma klejąca, miska lub taca, gwóźdź, woda, no i oczywiście papier ręcznikowy. W butelce zrób otwór gwoździem. Przy kolejnym doświadczeniu pokażemy, jak wykonać to w bezpieczny sposób. Butelkę napełnij wodą i zakręć. Teraz odkręć korek i przygotuj się na przeciek. Kolejno odkręcaj i zakręcaj korek. Obserwuj, co dzieje się ze strumieniem cieczy. Z pewnością zauważyliście, że woda tryska, gdy korek jest odkręcony. Gdy butelka jest zaś zakręcona, woda nie leci. Ale dlaczego się tak dzieje? Zakrętka uniemożliwia nacisk mas powietrza otaczającego butelkę na powierzchnię wody. Otwór jest z kolei za mały, by powietrze mogło wejść do wnętrza butelki. Napięcie powierzchniowe wody niejako uszczelnia otwór i zapobiega wylewaniu się wody przez nasz mały otworek. Kiedy jednak odkręcimy nakrętkę i powietrze dostanie się przez szyjkę do butelki, to naciska ono na wodę, która tryska przez otwór w butelce. Eksperymentuj dalej. Wykorzystaj wcześniej przygotowaną butelkę. Tym razem wlej do niej ponownie wody. Zakręć korek i wciśnij butelkę po środku wysokości. Wspaniale! Udało Ci się stworzyć model własnej tryskawki. Rozgrzewka za nami. Teraz czas na zagadki z krainy hydromechaniki. Do tego eksperymentu będziecie potrzebowali analogicznych materiałów. Możecie więc ponownie wykorzystać butelkę z naszej fizycznej rozgrzewki. Trzeba będzie ją tylko nieco zmodyfikować.
W butelce zrób tym razem trzy otwory gwoździem na różnych wysokościach. Najwygodniej zrobić to gwoździem rozgrzanym nad płomieniem świecy. Pamiętaj jednak, że metale są dobrymi przewodnikami ciepła i łatwo się przy tym poparzyć, więc skorzystaj z pomocy dorosłego. Otworów nie rób w jednej linii, aby nie doszło do łączenia się strumieni, co zaburza nieco obserwację eksperymentu. Żeby wyjaśnić Ci, o co chodzi, pokażemy wariant eksperymentu z otworami w jednej linii. Otwory zaklej taśmą klejącą. Butelkę napełnij wodą. Oczywiście może być to woda z kranu. Teraz przygotuj się i zerwij taśmę klejącą. Jak widzisz, woda tryska ze wszystkich trzech otworów. Dlaczego możemy obserwować takie zjawisko? Otóż woda wywiera nacisk na ścianki i dno butelki. Z otworów położonych niżej woda wypływa z większą prędkością, ponieważ panuje tam większe ciśnienie hydrostatyczne. Ciśnienie hydrostatyczne jest zaś tym większe, im wyższy słup wody znajduje się ponad miejscem, w którym ciśnienie to jest mierzone. W tej wersji eksperymentu wykorzystaliśmy butelkę z otworami w jednej linii. Możecie zauważyć łączenie się strumieni, co jest związane z siłami spójności, czyli przyciągania się cząsteczek wody. I tu powstaje klasyczne pytanie. Mamy trzy otwory w butelce wykonane na wysokości jednej czwartej, jednej drugiej i trzech czwartych wysokości butelki. Z którego z otworów zasięg wody będzie największy? Górnego, środkowego, a może najniższego? Na tak postawione pytanie zwykle pada odpowiedź z najniższego. Czy słusznie? Jak myślicie? W licznych źródłach można spotkać taką oto ilustrację obserwowanego zjawiska. Nawet u mistrza Da Vinci w jego książce o pomiarach ruchu wody. Czy jednak słusznie? Eksperymentujcie dalej. Przeprowadźcie dwie wersje tego eksperymentu. Jedną z butelką postawioną na poziomie stołu lub gruntu, a drugą z butelką na podwyższeniu. W przypadku butelki ustawionej na poziomie stołu największy zasięg osiąga strumień wody wypływający z otworu w połowie wysokości słupa wody. Dlaczego? Nieco upraszczając, zasięg dysz, czyli interesująca nas droga, zależy nie tylko od prędkości wyjściowej, ale również od czasu swobodnego opadania.
W przypadku butelki ustawionej na podwyższeniu można z kolei zaobserwować, że im wyżej położony otwór, tym zasięg cieczy jest mniejszy. Największy zasięg w tym wypadku ma strumień z dolnego otworu. W tym wariancie otwory są już delikatnie przesunięte względem siebie i nie znajdują się na jednej linii. Jak zatem widzicie, odpowiedź na pytanie, który ze strumieni cieczy będzie miał najdalszy zasięg, w tym wypadku zależy od tego, gdzie te strumienie będziemy rzutować. Czy na poziom podstawy butelki, czy też na pewną płaszczyznę poniżej tego poziomu. Zatem nawet sam mistrz Leonardo popełnił błąd, wykonując rysunek. Na szczęście sto lat później, około tysiąc sześćset czterdziestego roku, problemem tym zajął się ewangelista Torricelli i podał już właściwe rozwiązanie. Jak już wiecie, ciśnienie hydrostatyczne cieczy zależy od gęstości oraz wysokości słupa cieczy. Zależy również od przyspieszenia ziemskiego i to również możecie sprawdzić. Eksperymentujcie zatem dalej. Upuść butelkę z wysokości w trakcie eksperymentu. Jak myślisz, jaki wpływ ma grawitacja na przebieg tego doświadczenia? Nadszedł czas na ostatni eksperyment, podczas którego sprawdzimy inne spostrzeżenia Torricellego. Nasz eksperymentalny ekwipunek wiele się znowu nie zmieni. Będziemy potrzebować dwóch identycznych butelek, dwóch podstawek, miski, wody, przyda się także taśma klejąca, barwnik oraz marker. W obydwu butelkach zrób ostrożnie po jednym otworze na tej samej wysokości. Następnie zaklej szczelnie otwory taśmą klejącą. Markerem zaznacz preferowane poziomy wody. Do jednej butelki nalej roztworu do minimum trzech czwartych wysokości, do drugiej butelki nalej zaś roztworu w innym kolorze, maksimum do połowy jej wysokości. Z pewnością zauważyliście, że ciecze przyjmują kształt naczynia, w którym się znajdują. W odróżnieniu od gazów, ciecze wypełniają jednak tylko tę część naczynia, która jest równa ich objętości. Ustaw teraz butelki obok siebie, otworami skierowanymi w tę samą stronę. Zerwij obydwie taśmy klejące. Z pewnością zauważyliście, że woda tryska na większą odległość w butelce, w której był wyższy słup cieczy, czyli tej, do której nalaliśmy więcej wody.
Dlaczego się tak dzieje? Otóż wyższy słup cieczy wywiera większe ciśnienie. Woda wypływa z większą szybkością na większą odległość. Tego właśnie spostrzeżenia dokonał Torricelli. Zauważył on, że prędkość wypływu można opisać wzorem, który teraz nazywamy wzorem Torricellego. Prędkość zależy zatem od przyspieszenia ziemskiego, o czym przekonaliśmy się w przedostatnim eksperymencie, oraz od wysokości słupa cieczy, czyli mówiąc prościej, od ilości wody w butelce. To sprawdziliśmy w tym ostatnim doświadczeniu. Prędkość wypływu określona wzorem Torricellego równa jest prędkości swobodnego spadku ciała z wysokości h. Nasza wizyta w krainie hydromechaniki dobiega końca. Chcąc przeprowadzić pokazane dziś eksperymenty jeszcze bardziej profesjonalnie, powinniśmy zadbać o stały poziom wody w butelce. W tym celu możemy zapewnić jej dopływ na przykład z kranu. Dlatego zachęcamy Was do eksperymentowania w wannie i pod prysznicem, gdzie woda nikomu nie straszna i mniejsza szansa na zalanie mieszkania. Będzie nam bardzo miło, jeśli zostawicie łapki w górę i zasubskrybujecie nasz kanał. Do kolejnych eksperymentów!